Dobra, nie boimy się. Nie krzycz challenge.
Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. Up above the world so high, like a diamond in the sky.
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, cześć i czołem. Boom headshot wyczekanym horrojkiem dla nerwów gnojkiem. Patryk Rojewski, Roy Playing Games, horrojek we wtorek, moi drodzy. Welcome Hanwell, welcome to like, welcome to sub. Submachine Gun albo Yellow Submarine. What? Moi drodzy, moi drodzy, tu jeszcze nie byliśmy. To się zatrzymałem podczas eksploracji przedodcinkowej. Witaj RJSON, witaj czat, wszyscy. No okej. Okej. Tak to jest, jak się kupowało swojego czasu PlayStation trzy, tylko żeby mieć troszeczkę tańszy odtwarzacz Blu-ray Donovan. <laughs> Ała. Wy też macie w domu odtwarzacz Blu-ray Donovan? <laughs> Co kur... Dobra, zaczynamy wesoło, nie? Dzisiaj zobaczymy, ile wytrzym... Właśnie w tym momencie chciałem powiedzieć, że robimy e, nie krzyknij challenge. Zobaczymy, czy nam się uda, nie? Być może horrojek na tym trochę straci, ale może być fikuśnie. <laughs> Może być fikuśnie. Dobra, słuchajcie, tu nic nie było. Tu też raczej średnio. Nie wiem, czy bawimy się w, w pięć tysięcy subów. Jak będzie, to milutko. Ale myślę, że w następnym odcinku czwartkowym skończymy ten horrojek, bo takie mam marzenie, tak? Że dzisiaj zdobywamy szóstą, ostatnią kartę i w ostatnim czwartkowym odcinku e, wchodzimy na teren e, tego, tego specyficznego... Jak karta, nie? E, laboratorium. Tam, gdzie wcześniej nie mieliśmy dostępu, no bo nie mieliśmy jeszcze tych kart skompletowanych. Okej. O, kulka fulka. Mamy ją my i my, my. Dobra, idziemy. Nie podoba mi się nic, a nic co dudnienie, nie? Ono, ono nie jest cool. W takim pomieszczeniu gamingowym? To Lora, Nora streamera. Tu nic. O właśnie, ktoś z was napisał ostatnio, także dzięki za tipa, że pod tabem jest lepsze pismo tego wszystkiego. Ale dalej tak nic nie rozumiem z tego. <laughs> Świetnie, RJSON, naprawdę. Bardzo useful, nie?
Dobra, tu byliśmy, to jeszcze nam zostało tutaj. Nie, taka ponadprogramówka, tu coś czuję, że nic ciekawego nie będzie. Dobra, nie boimy się. Nie krzycz challenge. Aaaa! Przegrałem! Wy też przegraliście? Holy fucking shit! No przegrałem, no. Ale jestem ROJSON! Mroku się nie boję. Nie straszne mi żadne. Gnoje. Tak, wygrałem z anoreksją. Wiecie co? To ja podziękuję. Ja spierdalam. Idziemy stąd. Idziemy stąd. Moi drodzy, tak przy okazji, ja coś widziałem na Clockwork Street. Clock, Clockwork Street. Tam będzie trochę daleko. O, tutaj. Tu jest taki budynek. Tu jest znajdźka, nie sądziłem... Nie, anomalia. Tutaj. Nie? Clockwork Street. Jak tam najlepiej przejść? No kurwa, kawał drogi, dlatego powiem to, co y, zwykłem zawsze mówić. Widzimy się na miejscu. Moi drodzy, powoli zmierzamy do celu. To będzie gdzieś tutaj. Tak, tak, tak mi się wydaje. No już zaraz, zaraz zobaczymy. Bo wydaje mi się, że tam nas jeszcze nie było. O, tutaj. Byliśmy tam? Byliśmy? A, no to spoko. Jak tak mówicie. Wiecie, to nie podoba mi ten dźwięk. To jednak upewnijmy się. Bo wiem, że z was są kawalarze. O, tu możemy zboczyć. Pewnie, żeby zdobyć tą jakże cudowną anomalię. Bo bym oczywiście nie zasnął z świadomością, że jej nie przejąłem. To jednak był zajebiście głupi pomysł, ROJSON, nie? Bo ta gra strasznie karze za to, że zdobywasz anomalię. Ale proszę, to jest anomalia w duecie z y, tamponem Protosa. Do znajdźków ROJSON ma nosa!
Kiedyś spuchła mi łydka, bo ukąsiła mnie osa. Uuu! Trudno szukać tu prosa. Kurwa. Nie. Postalowo jak najbardziej, ale horrojki to jest jednak format materiału, który po tylu latach jak nagrywa mi się najlepiej. Ja się zaraz zesram, nienawidzę tej muzyki. No dajesz, dajesz. Kurde, ja mam puścić, tak? Uff, wchodzimy. Może się to zresetuje. No chyba tak. Nie, tu nie byliśmy. Tu nie byliśmy. No nawet Maciek z dupy nie powstydziłby się takiego dilda, nie? Z kości nosowej słonia. To jest rarytas. To jest taki rarytas, że myśliwi w Afryce sami sobie to nawet po polowaniu szybko wsadzają w dupę. Podobno daje to bardzo dużo siły. Wiecie, afrykańskie zabobony. Nieprawda, bo jak zjadłem kiedyś naplet górskiego kozła, to faktycznie poczułem podskoczenie kreatyniny. Dobrze.
I will be visiting the jail today to ensure the arrest of Director Isabel Miller was carried out as ordered.
To jest dobra lokacja. Isabel Miller.
I shall need to speak with her directly.
Tam pisało fuck. Ale fajnie ktoś przeklnął. Na pewno jest kozakiem. Kurwa, to on zostawił na każdej jedną informację?
I need all available enforcement representatives out looking for the doctor.
Nie. Doktor.
His authority has been stripped.
Doktor.
Arrest on site. If necessary, lethal force is authorized.
Blu-ray Donovan. To jest najlepszy odtwarzacz płyt Blu-ray na świecie. Limitowana edycja. Czy to może być kod? No raczej data. Są narysowane pająki, nie? Dobra, słuchajcie, bo ja, ja, jak, jak ja sobie tak śmieszkuję i udaję, że słucham i czytam, nie? To zazwyczaj pomijam jakieś klucze i tak dalej. Nie. Tu nie ma nic poza maszyną do ksera, gdzie sobie kiedyś odbiłem tyłek w urzędzie. Dlatego mnie zwolnili. Ale ubaw to był ubaw. Jolo. Dobra, słuchajcie. Tu jest jakaś reżyserka, coś w tym stylu.
I nic? Absolutne nic? Dobra, już przestaje mi się podobać ta lokacja, nie? Znaczy to jest coś takiego, że wiesz, że tu będzie coś, co cię wystraszy, nie? Ty wiesz. Bo zawsze jest taka nadzieja, nie? Że a może tylko ponura taka złowroga atmosfera będzie, taka eksploracja na delikatnym podenerwowaniu. Nie w tej grze. Nie w tej grze. Nie wiem, chyba mnie nie gonił jeszcze goły drwal. Chyba że to był ten z pierwszego odcinka, który był drugim. Okej, alright. Ej, to jest ten challenge mniej więcej. Pokaż mi lodówkę, co youtuberzy mają w lodówce. Dobrze, że nie przyszli do mnie, nie? Same odcięte części ciała. Kurczaków! A co byście myśleli? Że co ja nienormalny? Dobrze. O, czy ja tutaj widzę jakąś karteluszkę? No nie. No złowrogo, no. No, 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 brzydko i złowrogo jak zwykle. No. Co, co mam wam powiedzieć? No, sami widzicie. A co w kanciapce? No je. Dobrze, pojemnik na tampony w kiblu to przynajmniej nie będą wrzucać do kibla. To jest jakiś pomysł. Wreszcie logiczne uzasadnienie pojemników na tampony. No ale wiadomo, Protos też człowiek. Mi się nie podoba ten dźwięk. Tak, to jest ten poziom strachu z ostatniego odcinka. Rudy drwalu, to ty. No nie, no nie wejdę. Wiadomo, że on ucieknie. Pewnie będzie taki myk, że tam za kratami gdzieś będzie jakiś ważny obiekt, będę musiał otworzyć. Ale też otworzę cele z naszym y, średnio sympatycznym przyjacielem, nie? Oe. Dobra. Kula daje fula, zawsze mnie pocieszę. To głupie miejsce na detektor. O tak, lubię takie klimaty. Ale jak nie mam latarki, to cały rok idzie w pizdu, nie? Ta krew, o, powinna ściekać w czasie rzeczywistym. Wiecie co, ja zajebiście średnio lubię labirynty w grach. Szczególnie jak coś cię goni, nie?
Tylko nie on. Ej, ale to mi padła ta? Cholera. Padła mi latarka. A nie! To było specjalnie. A sprawdźmy typunia, nie? Automatycznie gaśnie? Ta. Gasi mój majestat, gnój. To chodźmy tędy. Na czuja idę i tak do przodu tylko. Już nie mam baterii, to jest ten problem, nie? To jest inny rząd cel? Tak, tak, to jest inny rząd. Dobra.
Miller, I'm sorry this has to be the way we sever our friendship, but my work is far too important to let your connection to the prisoners get in the way.
Jest karteczka. Nie! Ej, to mi się nic a nic nie podoba. Jest klucz.
Sam, I need you to release Isabel immediately. The doctor's up to something. The allegations he made are false.
Nie, naprawdę mega fajny horrojek to jest. Mega fajny jest. No tu nie przejdę, dobra. Tu cel na ten normalny, taki standardowy kluczyk na bank nie otworzymy. Pewnie będzie jakaś kanciapa, sterownia. Te sprawy. Nie? To, to dodamy do Kiringa, to dajmy też do Kiringa, to też do Kiringa. Dobra. O nie, z latarką jest coraz gorzej. A, to może teraz otworzę właśnie tutaj, nie? No nie, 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 nic z tych rzeczy. Tam musimy się dostać w inny sposób. No dobra, będziemy kombinować. Spokojnie. Spokojnie. O rany, najgorsze jest to, że będziemy musieli przewracać tą stroną. Myślisz, że tu szafeczka? Nie, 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 my nie mieliśmy żadnych zamkniętych szafek, nie? No tu jest drwal. Drwal, drwa, drwal już chce się wydostać, nie? Oj, drwalu. Dobra, i gdzie teraz szafeczka? To tak średnio je sprawdzałem ładnie. Yy, tu co było? Tu był Protos. Dobra, to tu też nic. No tu jest to przejście z tej drugiej strony, wiadomo. Telefon do przyjaciela.
Okej. Tu też nie. Dobra, to musiało być coś u góry. Zamkniętego chyba tutaj. Tak. No dobra. Ojejku, będzie motyw FNAFa? Dobra, słuchajcie, teraz najważniejsze, nie? Nie wypuścić naszego zbira. To jest rząd ten. Zbir był raczej w tym rzędzie, jeśli my stoimy tutaj, prawda? Według mnie to była ta cela. Otwierają się wszystkie, Rojson! Naprawdę myślałeś, że będzie inaczej? Ja pierdziulam. No to jazda! Na grubo. Nie zesraj się, challenge. O, to jest kozi róg. O kurwa! Ej, to jest jak manekiny. Co ja mam bidny tutaj zrobić? Halo, pomocy! Jeden like w górę to mocniejsze jądra dla Rojsona. Patrz, jak rosną. To jest kisiel, nie? Ale patent dobry. Dobra, możemy już skończyć to chore przedstawienie? Proszę. Ej, bo poziom krwi się podnosi, nie? Patrzcie, ile krwi oddałem, kurwa! Gdzie moja obiecana czekoladka? Co to? Halo, przyjaciel. Jezu, to każdy z nich stoi. Co ja mam zrobić? Ja uczestniczyć w tym chorym show? Nie, no jeszcze mi światełko zgasło, co jest? Get the fuck! No i lubię, lubię takie creepy, shitty sceny, no, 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 no lubię, no co wam mam powiedzieć, no. No nie, to tu uciekł nasz psychopata. No ale raczej nie uda nam się tak myknąć. Mamy.
If you're hearing this, I'm probably dead. The doctor came today. He uh, <clears throat> tried to convince me of the importance of
No ja spierdalam stąd, nie?
Chociaż... Wiecie co? Ja mam... Bo kartę wziąłem, nie? Mamy sześć na sześć? Tak, mamy sześć na sześć. Ale tak, bo tam była jedna taka lokacja, która mnie strasznie intryguje. Ja teraz zrobię taki myk. Aaaa! Nie! Nie zrobisz myka na save! Jak? Jak? Dobra. Ja niestety chyba wiem, co mam zrobić. No nie. Padła mi latarka i na bank idzie po mnie gruby. No i dupa. Mam dokładnie tą samą sytuację, którą miałem kiedyś. Dobra, odzyskałem moc w latarce. No i teraz tak. Czy idę w dobrym kierunku? Chyba tak. O, tak myślałem właśnie. Że tu się nam temat otworzy. No i tu mamy dwa rzędy. No i gdzieś tu wyskoczy ten chory psychol. Nie, ja nie przyszedłem tutaj se pograć w kosza! Bardzo nie! No i po co to wszystko? Po, po, po jednego tampona? Ja nie mogę. A i znów będę tak przyczłapywał, tak? No nie, dobra, tu będę na shifcie cały czas kombinował. Wybaczcie. Tak to działa. Dobra, ale doczłapałem. Mam nadzieję, że to nie o to chodzi, że ja mam teraz każdą celę sprawdzić. Halo, przyjaciółko.
If you're hearing this, I'm probably dead.
Dobra, jej głos mnie uspokaja.
O nie! Nie! Jak? Jak? Nie! O, nie, no jak? No przecież ja na hita schodzę, nie? Ja nie mogę. Ja pewnie będę musiał go zrotować, nie? Czyli będę musiał się na jednej baterii, jak on mnie zacznie gonić oczywiście, uciekać. No tak, no jak ja nienawidzę, to są najgorsze etapy, jakie mogą być. Jak ktoś cię goni w ciasnych pomieszczeniach, nie? Dobra, który to jest moment? Bo ja już seryjnie zgłupiałem, nie? Czy to jest moment... Dobra, słuchajcie. Zaplanujmy y, ucieczkę. Dobra, to było po odzyskaniu. Ta. Nie. LOL! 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 Mam sześć na sześć, jaki bug! Bug mnie uratował! Bug mnie uratował! Dobrze, ale to ja bym jeszcze coś tak bonusowo yy, przeeksplorował yy, za karę, że Jezu, od tylu lat pierwszy raz horrojek zrobił coś dla mnie. Dobra, znajdę nam bonusowo jeszcze jakąś wesołą lokację, a w następnym odcinku w czwartek końcowym idziemy... Wiemy, gdzie idziemy, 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 idziemy tutaj, jeśli się nie mylę, prawda? O, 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 tutaj. Dobra, ale coś jeszcze poszukamy. Tu coś mamy chyba. Nie wiem, czy tu byliśmy chyba. This place is not what it seems. Dobra, gate. Tu, tu, tu coś się będzie działo, nie? Tu, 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 tu coś się będzie działo. Ale fuks z tym typiarzem, nie? Jaki f... Czasem nie wiem, czy to moje kroki, czy nie. Ale fuks z tym typiarzem. Czy wiesz, że już jesteś martwy? Nie wiem. Jestem optymistą. Ale The Vampire Masquerade Bloodlines była taka lokacja. Walczyło się z takimi wampirami, ćpunami z sekty. Aż strasznie się cieszę, że wyjdzie dwójka.
Poważnie? Pieprzona znajdźka? To po to tu jestem? Nie, ale jeśli gra tak szydzi, to znaczy, że ma ukrytego mrocznego asa. Goodbye then. Goodbye. Good luck, good night and good fuck. Znów się zamkną te drzwi. Eee, myślałem, że będzie coś więcej. A tu lajtowo. Co do cho... Co do jasnej cholery! Tak. To są oczy widzów. Patrzące, jak Rojo gra. Gdzie ja trafiłem? To jest jakiś albo easter egg, albo jakaś mega pod, po, ponadprogramówka. Zrób sobie badania dna oka! Jaskra szmato! <laughs> Dobra, schodzą na hita. Niewiele expa, ale też większe szanse na przeżycie. Mam nadzieję tylko, że ja idę w dobrym kierunku. Może taktyka dupą, nie? Tak, taktyka dupą to chyba jest dobra taktyka. Nie, to nie jest dobra taktyka! Nie, te dźwięki są przerażające, nie? Niby nie jest to jakieś strasznie, straszne zagrożenie. Pysk! Lecisz, lecisz, lecisz. No nie. O, albo tak go wymanewruję. Będę uciekał dupą. O nie! Myślałem, że on... Że wtedy nie będą się nowe pokazywać, skoro ten jeszcze żyje. A, nie są tacy głupi. Tam dwa są. Raz, nawet trzy rzekłbym. To jest ważny timing. Ja już nie chcę tej lokacji, ja już podziękuję za nią serdecznie. Naprawdę, tak? Dzięki.
Okej, muzyczka. I co teraz? Uff! Ej, to było naprawdę dobre. To było naprawdę okej. No, wezmę haczeta. Moi drodzy, dobra, dziękuję wam ślicznie za uwagę. Jak wcześniej wspomniałem, w czwartek mamy finał, a na następny wtorek dostałem dostęp do bety horrojka, w którym główną rolę odegrają laleczki. Ale jak uda nam się w czwartek zakończyć ten temat, to od razu mówię, nie będzie trybu premiery, bo jestem u Rudego i nagrywamy e, jako tako. E, z Gimperem i Izakiem dwa odcinki osobno. Także będzie ciekawo, nowi goście. A ten horrojek z laleczkami, o którym wam wspomniałem, w sobotę będzie. W sobotę. Także tak cały czas. Nie ma większych premier, to w horrojki można się bawić. Dziękuję wam ślicznie za uwagę. Trzymajcie się, kochani. Hejos!